I witam Na rowerze zbieram złom. Pierwszy hasiok, śmietnik. Rękawiczki jakieś są, fajnie. I zaczynamy. Pierwsze drobne fanty jakieś. Ale nie wiadomo, co tam w nich będzie. Takie coś. Nowe szkolne. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Kredki. Patrzcie. Kredki, jakie ładne. Zabieramy. Flamastry. Zobaczymy, czy będą pisać. Kurczę, przykleiło mi się coś. Wszystko na pewno nie zabierzemy, ale przejrzymy. Jakieś szkolne, to tam nie obchodzą. Bo tam szkolne to ja dalej muszę inne strony wywalać. O. To jest, nie wiem, jakaś matka. Kartki. Dużo ciekawych szkolnych, mogą czasem być fajne fanty. Mogą, a nie muszą. Ale ciężki. Ciężkie chyba pióro. O kurczę. Dobra, jest takie ciężkie pióro jakieś. Zabieramy. Jakieś długopisy. Muszę sobie przełożyć drugą rękę. Tu jakieś pudełeczka. Cienkopisy piszą. Cienkopisy piszą. O, i to takie. Zobaczcie, jakie buty. Tak wyglądają, że jakby były praktycznie nienoszone buty. <laughs> Na razie położę po, po boku gdzieś. Przeglądniemy. W takim depozycie można fajne rzeczy czasem. Aluminiowe chyba. Mhm. Tu kolejny jakiś długopis. Patry... Z imią Patrycja. Fajnie.
Hehe. Ja tam zbieram długopisy, bo ja kolekcjonuję czasem takie długopisy właśnie. Zobaczcie, wszystko szkolne. Wszystko mamy szko- szkolne rzeczy. Dobra, widzimy się przy następnym paśniku. Jest kolejny paśnik. Patrzcie, do kawy. Jest bardzo ciężkie. Jakieś obrazy. Zobaczcie, depozyt. Depozyt. Reader's Digest. Patrzcie, pełne. Pełno kaset V H S. Julia Roberts. Zobaczcie, skrzypek na dachu. Kurczę. Człowiek w żelaznej masce też fajne. I to praktycznie, praktycznie nówki. Asterix. O. To myślę, że to zabierzemy. Shrek. Tak samo. Myślę, że to zabierzemy. Zobaczymy, jak wyglądają w środku. Dobra, myślę, że to się sprzeda. Baterie takie cieniutkie tu. Okrasy. Nie ma noża. Razu rowerowego.
Dobra, czyli depozyt Shreka i depozyt Asterixa jeszcze zobaczymy. Aha, one pójdą za paręnaście złociszy. Super. I takie Asterix i Shrek myślę, że spokojnie mogę wystawić. I na pewno zejdą. Ja, widzimy się przy kolejnym. A tu kolejny, zobaczcie, wysyp aluminiowych patelek. To trzeba wiadomo odciąć, odbić tym. I jest czyste aluminium, zobaczcie. I niech mi ktoś nie powie, że pieniądze nie leżą nawet w śmietnikach. No niestety tego nie mogę zabrać. Choćbym chciał. To, to taki filmik pokazujący, co mogę zabrać, a czego nie. Zostawię tutaj, bo inni też zbierają. Jakbym mieszkał tu na miejscu, gdzie jestem, to już wszystko by było zmiecione. Taki depozyt patelni. Zobaczcie, jaki piękny. Zobaczcie. Same patelnie. Zobaczcie, piękne. To się poodbija i już jest czyste aluminium. I kolejny śmietnik, a w tym śmietniku elegancki przedłużacz. Sprawdzimy go. Ale widzę, że jest chyba już bardzo... Ale będą mosiężne. Na zbióreczka zabieramy. Miedzi nigdy za mało. Co to jeszcze jest? Od remontu chyba jakiegoś. Czasem mogą się znaleźć jakieś rzeczy, które tu coś widzę jest, ale nie wiem, co tu jest. Jakieś księgi. Księgi wieczyste. Fajny notesik. A ładna książka. Zobaczcie, piękne oko czasu. Ewa. Ewa Lipska jakaś, nie wiem. Co to za książka? A. Dobra. Zabieramy i tym i tym samym kończymy.
I tym samym kończymy. Jeżeli Wam się podobał dzisiaj krótki odcinek, zapraszam do łapkowania, subskrybowania, komentowania. Dzisiaj będzie króciutki, a buty, które widzieliście na początku którymś odcinku tam teraz dzisiejszego, były oddane panu, bo taki pan tam był i akurat pasowały na niego, więc nie musiałem je zostawiać i zabierać. Przedłuża zabieram. Jeszcze sprawdzę tylko ten notes, czy nie ma jakichś danych. Jak nie ma danych, to fajny, przyda się. Jest w linii do zapisywania. I co, do następnego koleżanka, kolego z krótkiego wypadu hasiowego, śmietnikowego i co, do następnego. Trzymajcie się.